Ja jestem Verghoni, a to jest pierwszy odcinek z Prop Hunta. Ze mną jest dzisiaj Lisu, Denefer i Melon.
Au!
Uga buga.
Au!
<laughs> A Melona to obdoić. Dobra.
Bo niestety on nie chciał udziału.
Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, no to zostawcie łapę w górę, nie? I w ogóle subskrypcję.
Hmm. A nie da się zniszczyć.
Lisu, ty jesteś pro... ty, ty się chowasz! No i też przede wszystkim musicie pisać niki do P- na, e, swoje niki.
A.
E, jak macie P S A cztery i macie PlayStation Plus, albo jak nawet nie macie, jak macie G T A i Fortnite'a, to pi-, no, zapraszajcie nas do znajomych i piszcie swoje niki w komentarzach, to ja będę was akceptować i przy-, będziemy jakieś zlociki robić na G T A, jakieś chowanego grać na Fortnite i w ogóle.
Ta, taki nick na przykład Stracinka dwanaście, polecam.
Dobra.
No.
A gdzie, czym ty listu jest? A czy... Dobra, bo to będzie podpowiedź to. Ja...
A zresztą tego.
Ja by co ja, ja tyle prowokuję, nie?
Jeszcze. Jeszcze tego będzie. No dobra, nieważne.
<laughs>
<laughs>
Nie ma, nie ma jak to mówić. Jestem w takim...
Bo jesteśmy razem w ekipie. A to jest dwa na dwa?
My jesteśmy Lisu razem.
To jest dwa na dwa?
Słyszę go tu gdzieś, no.
Nie! Nie, a chcę się zmienić! Nie, najgorzej.
Elo Benz. Fuck you.
Dawaj Lisu, chowaj się, punkty zbieraj, dawaj no. No
Du, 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 du.
A my gramy na zbieranie punktów?
ska-, skakuj tam, skakuj tam, oni zaraz przyjdą.
Ej, gramy na zbieranie punktów czy nie?
No, chyba tak.
Du, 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 du.
Lisu, punkty zbieraj te, żebyśmy wygrali, bo mamy już dwa.
Du.
Punkt, mamy już dwa punkty, oni mają...
Du, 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 du.
A nie, my... No, my mamy dwa, oni dwa. Jest dwa dwa. Zbieraj te punkty szybko.
Du, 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 du,
Cofnij się, no i tam idź. A potem idź po tamtego, tak.
du.
I będzie dobrze.
Du. Nie, proszę nie strzelać. Jest. Dobra, melon.
Nice.
Nie, ale to trzeba się chować dużo.
Dobra, melon mut idzie. Znowu. <laughs>
Czemu mamy się nie odzywa? O.
A to Melon już zezwoliłeś ten głos? Nie.
Znowu.
To masz ejca.
A.
Ej, to... A tu był łuk bum bum jeszcze, a ja... Jest. To jest się fajnie schować bardzo. Być jakimś...
Tu?
No. Nie będę mówić co. Dobra, chodź. A w sumie oni wiedzą, nie.
To może w następnej rundzie.
Nieważne, nieważne, dobra, nieważne. Oni już wiedzą, o co chodzi pewnie.
Oczywiście, ja już wiem, o co chodzi. A wy już wyszliście?
Tak, dobra. No, Lisu, ty biegnij pierwszy.
No jeszcze idzie. Du, du, Witam, witam. Tutaj widzę jakieś pudełeczko, które sobie biega. Tutaj już zebrali punkty, więc grają na punkty, albo i nie.
No bo...
Ale wiesz, że się jeszcze nie pojawiły punkty, nie?
No wiem, zauważyłem, wiesz.
No i kozak.
Ej, ciężko jest tak czasem nieraz. O, tu, nie, to wszystkie te są. Ciężko jest być propem. Też. I huntem. To jest... Właśnie najgorsze jest to, że jak się, jak się chowasz, to zawsze m- masz taką myśl, że pewnie ktoś już, znaczy, że to jest za bardzo oczywiste, a jak szukasz, to wszystko jest.
Ile potrzebujemy punktów? Ile oni potrzebują?
Nie wiem.
Wszystkie trzeba zebrać, żeby wygrać. Widzę, ktoś tam łazi po dachu, lisu, pilnujesz, kurde, monetki. To takie frajerskie trochę.
Nie, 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 nie pilnuj, nie pilnuj.
Nie no, po prostu się rozglądam. Ja się, się rozglądam właśnie.
Ej, to dawajcie gramy tak, który, z- która drużyna zbierze więcej monet.
Kurwa.
Ruszyłeś się, żeś się ruszył.
J W.
Dobra, jeszcze melon.
A, dobra.
O, tu jest gdzieś melon, bo tu piknęło. Tutaj o mnie.
Dobra. On jest pewnie jakimś sprzętem czy coś.
Pewnie gdzieś w budynku. Nie wiem, on tu gdzieś biega, nie?
Jezu, ja ciągle muszę powtarzać te strzały. Nie, no tutaj go nie ma chyba. A w sumie... Jest!
Aha, kim był?
Wiedziałem! Ja wiedziałem, Melon, wiesz czemu? Bo tam patrzę otwarte drzwi w tą stronę, więc ktoś musiał bieg, wbiec w tamtą stronę właśnie, nie? To tak myślę, idę na schody i te takie półki, takie trzy, takie, takie tajemnicze strasznie były.
Kim byłeś w ogóle, melon? Bo ja nie widziałem. Aha.
To ej, to jest remis. To wychodzi. Dobra, remis mamy. A to dawajcie gramy ten. Dwie rundki, co? Jest. No to zaraz wróci i tak tu trzeba czekać. Więc ja już mam dobrą kryjówę, tylko nie wiem, czy mi się tam uda dojść.
Dobra, już schowany jestem.
Ja! Kampa roku! Nie, ej, to jest kampa roku. sto procent. Tak, nie.
Wziął moją kampę roku.
Jezu!
Normalnie Melon, powiem ci tyle, Melon.
Za to kampę musicie zostawić łapeczki w górę.
Posłuchaj, Melon, ogólnie ci podpowiem. Przeszedłeś już koło mnie dwa razy.
Dobra, to ja też ci Melon podpowiem. Jestem na tym samym poziomie co ty mniej więcej. Czy nie jestem na parterze, nie jestem gdzieś na podłodze, gdzieś nie leżę, nie jestem jakiś... Tam, no, co jest po prostu na, gdzieś na ziemi, gdzieś na podłodze, nie? Ale chodzi mi o te dolne stopnie. Nie jestem na dolnych stopniach tych w ogóle. Jestem powyżej jednej ściany. Przynajmniej. Więc jestem na drugim piętrze, czy jakoś na trzecim, czy na dachu, to nie wiem. Tyle ci powiem.
Hmm.
Ale kampę to ja mam dobrą akurat.
Du, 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 du. Siema. Jak tam żyjecie? Verghoni?
Widzisz, gdzie ja jestem?
Ty.
O, Szymon chodzi, Szymon chodzi już. Lisy, uważaj, on będzie chyba biegł do ciebie.
Dobra tam. Ja jestem zwykłym drągiem. Jestem trzepakiem.
Dobra, biegnie do ciebie.
Biegnie do mnie. To ja robię tak i tak.
No, teraz uciekł w sumie. Dobra, podpowie podpowiedź macie. Jak jest respawn, nie? To tam, gdzie są, y, tam, y, tam gdzie jest, są te drzwi tam na respawnie, nie? Szymon, pójdź tam. O, i tam jest taka ściana i tam jest kibel jeden tylko, nie? To jak jest ta ściana, to na prawo od tej ściany i na lewo jesteśmy, nie dalej. Lisem. Jesteśmy na prawo i albo na lewo od tej ściany, nie dalej. Ale nie, że... Nie, że znaczy, powiem ci tak, Deneber, że może nie jesteśmy na spawnie, żebyś tak nie myślał, nie? Tylko, że po prostu jesteśmy na, na maksa na lewo i na maksa na prawo, więc dalej nie możemy być skryci. Bo ja widzę Lisa, Lisu widzi mnie teraz. I widzimy ciebie, yy, Deneber. Podpowiedz też. <laughs> Lisu, uważaj, nie?
Mm. Wiem, spokojnie.
Jezu, nie, moja kampa nie może się wydać. Nudno trochę.
Ja ogólnie już się przemieściłem, nie? <laughs> Znaczy jestem w tym samym miejscu, ale...
To jest właśnie ciężko znaleźć kogoś, bo tu są same duże rzeczy, nie? Tu nie ma jakiegoś jabłka czy coś. No w sumie to jest fajnie nawet znaleźć.
Zaryzykować Verghoni? Siup. O nie.
O, The Never znalazł Lisa, więc wiecie mniej więcej, gdzie ja jestem.
O nie.
<laughs> Ucieka!
Ty, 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 ty.
Lisu, nie wykrocz za granicę!
Nie masz mnie.
<laughs>
Nie ma mnie.
Dobra. A i tak jest dobrze, bo i tak już to wygraliśmy.
A nie wiem, czym to jest dokładnie.
Nie, nie będę mógł się ruszyć.
No bo może w następnej rundzie to wykorzystać, nie?
No właśnie. To jest najlepsza kampa roku. Najlepsza, więc musicie zostawić tę łapkę w górę. I też wbijajcie na kanał Lisa.
Czy jesteś tym takim jakby krzyżakiem?
Cicho, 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 cicho bądź.
<laughs> Właśnie nie.
Byłem coś, co jest zrobione w krzyż, tak. Wcale nie byłem żadnym pudłem, nie. Bo to jest podpowiedź. Nie byłem wcale żadnym pudłem. Nie.
Aha, dobra, już widzę to. Dobra, ja już to widzę. Tak mi coś
Tylko nie mów. Nie mów.
śmierdziało.
Cicho, i po co to mówisz? Takie rzeczy.
Bo śmierdziało mi.
A, dojdź. No ale wiesz, i teraz oni wiesz, nie?
Ja tak tak idę za skrótem.
Ty, a ty co tutaj robisz? <laughs> Jaki Szymon!
Biegniemy, biegniemy.
Biegnij po niego.
Dawaj, ty, ty,
Ej, czemu wy się chowacie w takich... O, tu tutaj nie ma. To jest taki za dużo oczywistych.
tu.
Ej, ktoś łazi tutaj obok mnie. Ja wiem, kto kim jest, pewnie. Ja chyba wiem.
Wow, dobra, mam jednego. Tylko nie wiem, jak on tak się wybił na oponie, nie? Dobra, do nawet znaleziony.
Dobra. Chodź tu, Lisu. Znaczy, no, Lisu, chodź tu do mnie.
No jest tam.
Ta menda gdzieś jest tutaj. O.
Pewnie na siłowni biega.
To przeszukaj wszystko.
Hmm, dwa zbiorniki.
Powiem ci, dam ci podpowiedź. Jesteśmy w, w poszukiwaniu ciebie. <laughs> Był, nie, to dobra. Ja próbuję w ogóle na pamięć to wszystko zapamiętać, te wszystkie kryjowe. Dobra.
Nie, mi się wydaje, że
No to bierze na duży jestem.
on się przemieścił gdzieś, bo...
No właśnie to jest takie ciężkie trochę. W ogóle najłatwiej jest kogoś znaleźć, jak ktoś się ruszy, nie?
No.
To wszystko to, to jest najgorsze.
Może ty dałeś na tą prywatną. Yes.
A w ogóle daj zezwolenie głosu? To ci obdoić.
Hmm. Nie wiem.
Ej, gdzieś on jest w specyficznym miejscu. Tu nie. Tutaj. Ej, on gdzieś tutaj musi być. Gdzie ja chodzę? Nie, on tutaj mu... Chodzi na to, że musi być gdzieś tu.
Czekaj. On gdzieś jest... Posłuchaj, patrz, widzisz, gdzie ja jestem? Albo on jest gdzie ja tutaj, albo gdzieś piętro niżej, nie?
No właśnie na to wychodzi. On musi być tam, gdzie ty strzelasz. Dobra, ja pójdę na tego.
Przemieścił się.
Na naszego spawna.
Jest gdzieś na dole. Gdzieś jest na dole teraz.
No.
Tak.
Dobra, ja już uciekam z niego. Czy da się wejść? A czemu? Tak zadajesz takie pytanie, nie wiem po co.
Nie wiem, gdzie ty jesteś, Melon. Weź jakąś podpowiedź daj. Podpowiedź daj.
No, my ci nic nie daliśmy i Deneverowi dużo podpowiedzi. No bo to było takie specyficzne miejsce, że wyjść by od razu zobaczyli. A mówiłem, że jesteśmy na którejś tam połowie, nie? Że jestem na tej i na tej połowie, nie? Na której ty jesteś? Przekraczasz... A w sumie to nie będzie miało sensu. Pytania. Dobra. Lisu, szybko szukaj.
Dobra, niech się nie mówi. Mówię, to ja w poprzedniej też nie. Znaczy, w następnej też nie mówimy, nie?
To Lisu nic nie podpowiadaj.
A ja ci powiedziałem jedną dużą, taką bardzo ważną podpowiedź, na której jesteśmy część, na której jesteśmy części, od której...
Powiedział. No właśnie.
I mieliście jeden domek tylko do zlutowania, nie? Więc no.
Dobra, też wam nic nie powiemy teraz. Co mamy szukamy? Dobra.
Ej, dobra. To ja myślę, że zakończymy odcinek. No, jeżeli chcecie więcej takiego odcinku, to z, z, napiszcie w komentarzach. E, no.
A weź jeszcze raz to zatańcz. Kupiłeś to?
PlayStation.